Sandy, Sandy, wiesz jaki dzisiaj jest dzień?
Nie, chomiku świrze, nie mam pojęcia, jaki dzisiaj jest dzień.
Dzisiaj jest Halloween! Czy wiesz, co to znaczy?
Czy to znaczy, że musimy iść na groby, zapalić świeczki, a niedługo jest zima?
Nie, Sandy, to znaczy, że dzisiaj możemy iść i zbierać cukierki za darmo.
O, nigdy tego nie robiłam.
Sandy, czy znasz jakieś fajne miejsce, do którego możemy iść i dostać jakieś smaczne cukierki?
Hmm. Chomiku świrze, jedno miejsce przychodzi mi do głowy. Jest to nawiedzony dom na wzgórzu.
O, brzmi upiornie, w sam raz na dzisiejszy dzień! Halloween!
No fajnie, Halloween, ale słuchaj, najpierw chciałabym pójść na jesienny festyn. Będą tam dynie i, i, i fajni ludzie. Podobno.
Sandy, po co ty chcesz iść na jakiś festyn? Tam nie będzie słodyczy i strasznych rzeczy.
Nie no, chomiku świrze, może jakieś słodycze będą. Za pieniądze, ale i tak musimy czekać, aż zajdzie słońce, ponieważ cukierki zbiera się po zmroku. Wtedy jest straszniej. Dlatego możemy czekać albo do zmroku na festynie, albo siedzieć jak takie pały w domu. Więc co wybierasz, chomiczku świrze? Hmm, hmm, co wybierasz?
W porządku, Sandy, pójdziemy na festyn, ale lepiej, żeby było tam fajnie.
Będzie fajnie, obiecuję ci.
Szklanki, szklanki. Sandy, czy my też możemy pójść z wami na festyn i zbierać cukierki do nawiedzonego domu?
O, hej, Young, nie zauważyłam cię. Nie, nie możecie iść z nami. Szklanki, szklanki, ale Sandy, dlaczego nie możemy pójść z wami do nawiedzonego domu? Musicie zostać i pilnować domu, ponieważ dziadek Kazik jakoś bardzo dziwnie się zachowuje ostatnio.
Szklanki, szklanki. Sandy, błagamy cię, my też chcemy iść na zbieranie cukierków. No proszę, zabierz nas ze sobą.
Young, Leosia, zostańcie w domu i jedzcie swój piach, jak na grzeczne dzieciaki przystało. Ja, czyli Chomik Świr i Sandy wychodzimy z domu. Nie czekajcie na nas z obiadem, ponieważ wrócimy dosyć późno. Elo!
Chomiku świrze, jest jedno duże ale.
Co masz na myśli, Sandy?
Dzisiaj jest Halloween, prawda?
No tak, jest Halloween i o co chodzi?
No i w Halloween ludzie się przebierają, prawda?
O, Sandy, faktycznie zapomniałem o przebraniach.
Pi, pi, pup, pup, Sandy, chomiku świrze, nie martwcie się, przygotowałem dla was specjalne przebrania. Pi, pi, pup, dla ciebie, chomiku świrze, przygotowałem strój banana. A dla ciebie, Sandy, przygotowałem strój loda w rożku. Pi, pi, pup, pup, dzięki tym przebraniom zdobędziecie dużo, dużo więcej cukierków niż bez nich.
O, dziękujemy ci, robocie Johnny, że o tym pomyślałeś. A czy chciałbyś z nami pójść zbierać cukierki?
Pi, pi, pup, pup, nie dziękuję, chomiku świrze. Po cukierkach dużo pierdzę.
No aha, czy tylko ja w tym świecie nie mam gazów?
Dobra, chomiku świrze, myślę, że jesteśmy gotowi. Ruszajmy!
No to w drogę, Sandy!
A few moments later.
Festyn jesienny! Chomiku świrze, dotarliśmy na miejsce!
Popatrz, Sandy, kto stoi na scenie!
No, widzę, jakiś kucyk.
Sandy, co ty gadasz? To jest Lady Gaga, nie poznałaś jej? Chodź, zagadamy do niej!
O, przepraszam, pani Gago.
Kim jesteś, dziwna dziewczynko? Czy my się znamy?
Nie wydaje mi się, żebyśmy kiedykolwiek się poznały, ale mój chomik, to znaczy chomik świr, poznał panią Czy, czy pani jest Lady Gagą?
Tak, to prawda. Jestem Lady Gagą, ale jestem lepiej znana pod moim drugim pseudonimem, Lady Koniara. A kim jest ten cały chomik świr? Bo jakoś go nie kojarzę.
Oto ja, ja jestem Chomik Świr, jestem znanym youtuberem i celebrytą. Mam duży kanał na YouTubie i własny sklep internetowy chomik świr kropka p l.
O, to chyba mój e, Alejandro, o którym napisałam kiedyś piosenkę, cię kojarzy i nawet ogląda. Chyba nawet widziałam u niego koszulkę z twojego sklepu z brokatowym napisem Chomik Świr. Czy tam takie sprzedajecie?
Tak, dokładnie taką posiadam w swoim sklepie. Mam też różne inne kolory. A, droga Lady Gago, mam takie jedno pytanie.
Jakież to pytanie do mnie masz, chomiku świrze?
Dlaczego jesteś koniem? Wydawało mi się, że jesteś człowiekiem.
Śpiewałam koncert dla pewnej wiedźmy. Kiedy pomyliłam się przy jej ulubionej piosence, ta zmieniłam je w konia. Tak właśnie tutaj trafiłam. Teraz muszę odpokutować za swoje błędy.
Ja też mam takie pytanie. O czym była piosenka Poker Face?
Piosenka Poker Face była o moim uzależnieniu od hazardu.
Bardzo lubiłem tę piosenkę, kiedy chodziłem do przedszkola. Ja i moje koleżanki śpiewałyśmy sobie o po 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 Poker Face, po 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 Poker Face.
O, Lady Gago, mam nadzieję, że już nie masz problemów z hazardem.
Nie, na ten moment moim największym problemem jest to, że jestem koniem. Sandy, proszę cię, uważaj jak śpiewasz, bo ciebie też zamienią w konia. A teraz najmocniej was przepraszam, ale muszę wrócić do śpiewania piosenek, żeby znów stać się człowiekiem.
O, w porządku, Lady Gago, już ci nie przeszkadzamy. Daj czadowy koncert!
Dziękuję za miłą rozmowę. Mam nadzieję, że wpadniecie na mój koncert, jak już z powrotem zmienię się w człowieka.
Chomiku świrze, chodźmy zwiedzać dalej ten fajowy festyn!
Ra, ra, ulala, Lady Koniara.
O, popatrz, chomiku świrze, jakie fajne dynie!
O, są bardzo straszne. Pamiętam, jak w zeszłym roku wycinałem takie z Pawłem.
E, sorry, jakim Pawłem?
Z Pawłem Malinowskim. To mój najlepszy przyjaciel.
O, chomiku świrze, myślałam, że ja jestem twoją najlepszą przyjaciółką.
O, Sandy, Sandy. Naiwna Sandy. Nie dorastasz nawet Pawłowi do pięt.
O, bardzo miło mi to usłyszeć, chomiku świrze.
Nie ma za co, Sandy. Polecam się na przyszłość.
A few minutes later.
O, witaj, nieznajomy. Jak ci się podoba na tym festynie?
O, jest bardzo super. Dobrze zjadłem, ale niewiele widziałem.
E, sorry, nie nadążam. Co masz na myśli?
E, mam taką przypadłość, że nic nie widzę. Nawet okulary mi nie pomagają.
Może gdybyś otworzył oczy, to byś coś zobaczył.
Próbowałem setki razy i w ogóle nie pomogło, ale dzięki za dobrą radę, kimkolwiek jesteś.
Ja jestem Chomik Świr, a to moja koleżanka Sandy. A ty jak się nazywasz?
Ja jestem niewidomy Antek, a to mój pies, głuchoniemy Fantek.
Czy imię twojego pieska wynika z tego, że on nie słyszy?
Tak, to prawda. Nie słyszy i nie mówi. Możesz się z nim porozumieć tylko na migi, a znaki on pokazuje ogonem.
O, wydaje mi się, że większość psów nie mówi.
Fantek kiedyś potrafił mówić, ale stracił struny głosowe na wojnie.
O, czyli jest weteranem? A co to była za wojna?
To była wielka wojna psów i kotów.
Dobrze, że chomiki nie brały w niej udziału.
Chomiki wtedy były neutralne jak Szwajcaria.
Wybaczcie mi najmocniej, ale muszę zrobić kubkę. Jak dobrze, że wychodek był w pobliżu. O, kim ty jesteś?
Ja? Nazywam się Lis Lucek. Uciekłem z Biedronki.
Słuchaj no, biedronkowy pluszaku, korzystasz z tego wychodka czy nie? Ponieważ ja mam tutaj bardzo dużą potrzebę.
Muszę cię zasmucić, ale będzie zajęty przez jakiś czas. Gdybyś najadła się tyle kurzu, to też byś miała rozwolnienie.
O, wydaje mi się, że jedzenie kurzu to nie jest najlepszy pomysł.
Tak, a ja słyszałem, że chomiki kochają jeść piasek. To też chyba nie jest najlepszy pomysł.
Nie znasz, nie oceniaj.
Jak nie pracowałeś w Biedronce, to nie znasz życia.
Dobra, mówię ostatni raz, mam potężną paczkę do nadania. Wychodzisz stąd czy nie?
Dziewczyno, zamykaj mi te drzwi, bo naślę na ciebie borsuka Bartka i się skończy.
A nie, borsuk Bartek, zawsze się go bałam. Dobra, nie przeszkadzam ci, idę w krzaki.
Twelve seconds later.
O, jak dobrze jest zrobić kubkę.
No, Sandy, znam to uczucie, ale następnym razem zostaw mnie gdzieś i nie bierz mnie ze sobą w krzaki.
O, chomiko świrze, byłeś mi potrzebny, ponieważ nie byłam pewna, czy mam ze sobą papier toaletowy.
Bez komentarza, Sandy, bez komentarza.
Witaj, wielki czosnku. Co tutaj sprzedajesz?
Dzień dobry, nazywam się Ola i jestem cebulą, a nie czosnkiem. Sprzedaję tutaj świeżo wyciskane soczki z marchewki i śliwek.
O, a ile kosztuje taka przyjemność?
Nie stać cię.
Sandy może i nie stać, ale ja jestem chomik świr, jestem bardzo bogaty. No to ile kosztuje taki soczek?
Niestety przyjmuję płatność tylko kartą i to tylko od ludzi.
Co za dyskryminacja! Co to ma być? Zgłoszę skargę do organizatora tego festynu.
To ja jestem organizatorką festynu. Niespodzianka!
Wydaje mi się, że taka śmierdząca cebula jak ty by nawet sobie przyjaciół nie zorganizowała.
Przepraszam cię bardzo, ale po pierwsze to ja pachnę Chanel numer pięć, a po drugie to ty rozmawiasz z chomikiem, jakbyś była jakaś nienormalna.
Mówisz tak, ponieważ mi zazdrościsz, a twoim największym przyjacielem jest kasa fiskalna. Idziemy sobie stąd, elo!
Nie, to ja was stąd wypraszam. Do widzenia.
Nie słyszę cię!
O, witamy! Co tutaj pani robi?
Sadzę sobie tutaj dynię i proszę was, żebyście zeszli z mojego pola, bo depczecie mi sadzonki.
Co tak ostro? Najmocniej przepraszamy. A ma pani jakąś dynię na sprzedaż? Ponieważ jest Halloween i my chcemy wykrawać dynię!
Niestety, moje dynie nie są na sprzedaż, tylko na konkurs, kto wyhoduje największą dynię. Także bardzo mi przykro, idźcie do Lidla.
O, ja tam widzę jedną dynię za panią. No jest trochę mała, chyba pani nie wygra tego konkursu.
Konkurs jest dopiero za pół roku, a zaczyna się w październiku, ponieważ wtedy jest sezon na dynię. Proszę mi tutaj się nie wymądrzać.
Po, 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 poker face, po, po, poker face,
la, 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 la.
Jestem koniem.
O, Sandy, popatrz, słońce zaszło. Czy możemy już iść do tego nawiedzonego domu?
Tak, chomiku świrze, umowa to umowa, a ja zawsze dotrzymuję obiecanego słowa.
three twenty-eight A M
Chomiku świrze, dotarliśmy pod nawiedzony dom.
O, Sandy, widzę, że nie jesteśmy jedynymi gośćmi w tym nawiedzonym domu.
Hej, dzbany, co tu robicie?
Przyszliśmy tutaj po cukierki, ale ta kobieta, która tam siedzi, nie chce nas wpuścić. Czekamy tutaj już trzy godziny.
Uuu, ja jestem duchem.
Nikt cię nie pytał o to, kim jesteś. Dobra, chomiku świrze, musimy się zapytać, czy ta typiara nas wpuści do tego nawiedzonego domu.
Witaj, kobieta w czerni. Czy wpuścisz nas do tego domu, bo my chcemy trochę cukiereczków?
No nie wiem, wpuszczam tylko tych, co mają fajne przebrania. A wy za co się przebraliście?
Ja jestem skórką od banana.
A ja jestem lodem w rożku. Oryginalne, prawda?
O, to prawda, bardzo oryginalnie. Poza tym lubię lody bananowe. No pewnie, że was wpuszczę. Ale tamci nie, tamci niech sobie jeszcze poczekają. Jakiś klaun i prześcieradło z okularami to w ogóle nie jest straszne.
Dzięki! Eee! Chomiku świrze, popatrz, jakie tutaj mają ładne wystroje.
O, bardzo halloweenowe. Podobają mi się te świecące dynie.
Te dynie to są halloweenowe jacki, chomiku świrze. Tak mi mówili w szkole.
Dobra, Sandy, idziemy do drzwi. Musimy zapytać się, czy dostaniemy jakieś cukieraski. Kto to dzwoni w ten halloweenowy wieczór?
Siema, ja jestem Sandy, a to jest chomik świr. Czy macie może jakieś cukieraski?
Ja jestem tylko kamerdynerem w tym domu. Musicie porozmawiać z właścicielami w sprawie cukierasków. Wejdźcie do środka.
La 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 la, la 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 la.
Właściciele siedzą przy tym okrągłym stole. Idźcie do nich zagadać o cukieraski.
Siema, ja jestem Sandy, a to jest chomik świr. Fajną macie hawirę. A macie może jakieś cukieraski?
Witaj, Sandy. Ja jestem Emo Ewelina. Jakieś cukieraski powiadasz? Może coś się znajdzie, ale najpierw musisz rozwiązać kilka zagadek naszego nawiedzonego domu.
O, uwielbiam zagadki! A co musimy zrobić?
Musicie znaleźć pięć obrazów i znaleźć ukryte pomieszczenie tego domu.
A dostaniemy jakieś wskazówki, gdzie szukać tych obrazów?
Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to to, że ten dom ma drugie piętro, a ściana, na której mają znaleźć się te obrazy, jest u góry.
Życzę wam strasznej zabawy i powodzenia!
O, Sandy, widzę tam miskę z cukieraskami.
Niestety, chomiku świrze, jesteśmy za niscy, aby dosięgnąć się cukierasków. Myślę, że musimy znaleźć te pięć obrazów.
Ten koleś mówił coś o ścianie, która znajduje się u góry. Myślę, że tam powinniśmy zacząć.
Świetny pomysł, chomiku świrze. Skorzystajmy z tej strasznej windy. Chomiku świrze, tu jest nawet straszniej niż na parterze.
Nie peniaj, Sandy. Chodź, rozejrzyjmy się za tą ścianą, na której mają zawisnąć obrazy.
Tutaj nie widzę żadnej ściany z obrazami. Może będzie ona po drugiej stronie?
O, Sandy, to chyba ta ściana. Popatrz, jest tutaj jeden obraz i brakuje czterech.
Czyli musimy znaleźć cztery obrazy.
Bułka z masłem.
Chodź, Sandy, zapytamy to jabłko z robakiem w głowie. Może on coś nam podpowie.
Siema ziom, wiesz coś może o czterech obrazach?
Może tak? Może nie? A co chcielibyście wiedzieć?
Musimy znaleźć cztery obrazy, aby dostać pyszne cukieraski. Czy możesz nam pomóc?
Oczywiście, że mogę, ale to będzie kosztować, nie ma nic za darmo.
O jakiej kwocie rozmawiamy?
Trzy karmelowe cukierki.
A, to taniocha, dobra, gadaj, gdzie te obrazy, ziom.
Okej, to tylko wam podpowiem. Musicie się bardziej rozglądać i proszę was, spójrzcie za siebie.
Chomiku świrze, spójrz, rzeczywiście jest tutaj jeden obraz.
Sprawdźmy, czy pasuje na tej ścianie.
Siup. Pasuje jak ulał i druga świeczka się zapaliła. To był strzał w dziesiątkę.
Jestem bardzo prawdomównym zgniłkiem. A teraz dajcie mi proszę moje trzy karmelowe cukierki.
Słuchaj no, ty robaczywy typie. Jeszcze nie mamy żadnych słodyczy, ale jak już zdobędziemy nasze cukieraski, to wrócimy i zapłacimy ci. Dostaniesz nawet cztery karmelki.
W takim razie wpisuję was teraz na zeszyt. Jak się nazywacie?
Yy, ja jestem Leosia.
A ja nazywam się Jank.
Dobrze. Leosia i Jank jesteście wpisani. Jeżeli dzisiaj do dwudziestej czwartej nie otrzymam swojej zapłaty, naślę na was mojego przyjaciela trującą fioletową żabę.
Siema, jestem jadowitą fioletową żabą. Jestem komornikiem. Odbieram zaległe długi.
Sandy, jeszcze trzy obrazy i jesteśmy ustawieni. Zapamiętaj kształty obrazów, które musimy znaleźć.
Tutaj musi wisieć taki okrągły obraz. Tutaj taki kwadratowy, a tutaj taki kwadratowy.
Świetna dedukcja, Sandy. Zabierajmy się za poszukiwania. Sandy, popatrz, tam jakiś kotek śpi. Zapytajmy go, może on coś wie.
Hej, śpiący kiciusiu, widziałeś może jakieś obrazy?
On chyba nie jest zbyt rozmowny.
Hej, chomiku świrze, obczaj to. Tu jest jakaś skrzynia.
Otworzę tę skrzynię mocą mojej chomiczej puszystości.
O, chomiku świrze, popatrz, to jest chyba ten okrągły obraz, który musi zawisać na ścianie.
Weź go, Sandy, trzeba sprawdzić, czy pasuje na ścianę.
La, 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 mamy już trzeci obraz. Zaraz będziemy żreć cukierki. Chomiku świrze, mamy to. Jeszcze tylko dwa obrazy.
Sandy, wydaje mi się, że widziałem jakieś obrazy na parterze. Musimy znowu użyć windy.
No to w drogę, chomiku świrze.
Popatrz, Sandy, tutaj wiszą jakieś trzy obrazy. Ile obrazów nam jeszcze brakuje?
Dwa obrazy, chomiku świrze.
A jaki kształt miały brakujące obrazy?
Kwadratowy i kwadratowy.
No to jeden kwadratowy wisi nad tym zegarem.
Widzę, chomiku świrze, niestety on jest tak wysoko, że gdybym próbowała go zdjąć, to mogłabym się połamać. Chyba potrzebujemy czyjejś pomocy.
Dobra, Sandy, to ty tutaj poczekaj i pilnuj tego obrazu, żeby nikt go nie zajumał, a ja pójdę poszukać jakiejś pomocy. Witaj, koteczku, ja jestem chomik Świr.
Witaj, chomiku świrze. Co cię do mnie sprowadza?
O, gadający kot, ale jaja.
Dziwi cię to, że jestem gadającym kotem? Przecież sam jesteś gadającym chomikiem.
Ja nie jestem jakimś tam chomikiem, ja jestem chomik Świr.
Już to mówiłeś, ziom. Chwila, moment.
Czy ty jesteś tym chomikiem z YouTube'a?
Tak, to ja. Słuchaj, potrzebuję twojej pomocy.
W jakiej sprawie, chomiku świrze?
Musimy ściągnąć jeden obraz ze ściany. Niestety on jest dla nas za wysoko. Czy mógłbyś tam się wdrapać i nam go ściągnąć?
Niestety, chomiku świrze, wczoraj byłem na manicure i obcięli mi tam paznokietki.
A czy znasz jakiś sposób, żeby ściągnąć ten obraz ze ściany?
Chyba znalazłem rozwiązanie. W skrzyni za tobą jest uwięziony pan Miętówczak. On potrafi latać. Myślę, że gdy uwolnisz go z tej skrzyni, to na pewno ci pomoże.
O, dziękuję ci, czarny koteczku, dziękuję ci stokrotnie. To jest chyba ta skrzynia, o której mówił ten czarny kociak. Muszę teraz użyć mojej chomiczej puszystości, aby ją otworzyć. Chomicza puszystość! Aktywacja! O tak, udało się!
Ui, nareszcie jestem wolny! Jaki fajny chomik przebrany za banana!
Ja nie jestem jakimś zwykłym chomikiem, ja jestem chomik świr! I to ja cię uwolniłem, więc teraz oczekuję od ciebie pomocy!
Ło, naprawdę to ty mnie uwolniłeś? Jakiej więc pomocy ode mnie oczekujesz, chomiku świrze?
Słuchaj, cukiereczku, jest taki obraz, który wisi za wysoko, abym mógł go dosięgnąć. O, słyszałem, że potrafisz latać!
O, już wiem, do czego zmierzasz! Chcesz, żebym pofrunął do tego obrazu i zdjął go dla ciebie, prawda?
Dokładnie tak, Sherlocku Holmesie! Jak na to wpadłeś?
I po co to przemądrzanie, chomiku świrze? Prowadź mnie do obrazu!
Chodź za mną, przerośnięty zozolu! Widzisz, Dropsie, obraz nad tym zegarem? To go musisz dla nas zdjąć!
Chomiku świrze, kim jest twój słodki kolega?
To jest przerośnięty zozol, który podobno potrafi latać! Pomoże nam zdjąć obraz nad zegara!
Chomiku świrze, a może darujemy sobie szukanie tych obrazów i zamiast tego zjemy tego przerośniętego zozola?
Oj, oj, Sandy, to trochę drastyczne, nie uważasz?
Lepiej uważaj, mała dziewczynko! Może jestem słodki na zewnątrz, ale w środku smakuje jak wymiociny.
O fuj, to ja sobie daruję!
No dobra, Karmelku, przyszła pora, żebyś pokazał nam, jak latasz.
Ui, jak dobrze znowu być wolnym! Jeden obraz nadchodzi!
O, dziękujemy ci po stokroć, przerośnięty zozolu!
No, dziękujemy, Dropsie. Dzięki temu obrazowi nażeremy się dzisiaj słodyczy jak świnie! Chomiku świrze, dawaj na piętro! Musimy zawiesić ten obraz!
Wee, let's go, Sandy!
Dobra, sprawdźmy, czy pasuje! Jak bucik na stopę królewny Śnieżki! A nie, czekaj, to nie ta bajka.
No, coś ci się chyba pomyliło, Sandy, ale mniejsza z tym. Jeszcze jeden obraz i mamy wielką michę cukierków!
Ta, tylko gdzie go szukać? W tym domu jest tyle zakamarków, że możemy spędzić tutaj całą noc!
Sandy, spójrz do góry!
No, sufit i co?
Nie, Sandy, nie chodziło mi o sufit. Widzisz tę sowę?
No, sowa i co?
Sowy są podobno mądre, może nie tak jak chomiki, ale chyba warto ją zapytać. Może nam coś podpowie?
To jest niezły pomysł, chomiku świrze. Hej, sowo! Sowo, mądra głowo! Uhu, czego chcecie? Jestem zajęta rozmyślaniem o sytuacji polskiej gospodarki.
O, sowo, mądra głowo! Ale nie tak mądra jak chomiki. Potrzebujemy twojej pomocy w odnalezieniu piątego obrazu!
Uhu, mogę wam tylko podpowiedzieć, że piąty obraz znajdzie tylko osoba o prawdziwie lwim sercu.
Co to w ogóle znaczy?
Uhu, Nic więcej wam nie mogę powiedzieć. Wracam do obmyślania planu załatania polskiej dziury budżetowej.
Wracamy na parter? Wydaje mi się, że widziałem tam posąg lwa!
Dobra, chomiku świrze, czas na moją ulubioną przejażdżkę! Przejażdżkę windą!
Przerośnięty zozolu, a ty dalej tutaj?
No, szczerze, oprócz tego domu nie mam gdzie się podziać, ponieważ jestem bezdomny.
Uiii, ale dziwny drops.
Chomiku świrze, miałeś rację! To jest posąg lwa! Myślisz, że tego posągu dotyczyła wskazówka sowy mądrej głowy?
Nie wiem, Sandy, ale zaraz się tego przekonamy. Chomicza puszystość! Wow, Sandy, patrz, co się stało! Znalazłem przycisk!
Wciśnij go, chomiku świrze! No wciskaj go!
Chomik świr! Patrz, Sandy, udało się! Jest piąty obraz!
Chomiku świrze, wiesz, co to znaczy?
Nie mam pojęcia, Sandy.
To znaczy, że masz prawdziwie lwie serce!
A myślałem, że jestem tylko chomiczkiem! <laughs> Chomik na zewnątrz, lew w środku! Rau!
Yy, cringe'owa, chomiku świrze. Dobra, bierzemy ten piąty obraz i lecimy na górę. Sprawdźmy, co się teraz stanie!
Spójrz, Sandy, spójrz! Podłoga się odsunęła!
Wygląda to na jakąś dźwignię. Chyba musimy ją przełączyć.
Sandy, wydaje mi się, że właśnie odkryliśmy tajemnicę tego domu!
Chodź, chomiku świrze, sprawdzimy, co jest w środku!
Wow, co to za miejsce?
Gratulujemy! Odkryliście tajemnicę tego nawiedzonego domu!
No dobra, ale co to za miejsce?
To jest nasze tajne laboratorium, w którym produkujemy cukierki.
Ta, i ponieważ teraz znacie tajemnicę, musimy was przerobić na cukierki.
Ej, co? Jakie cukierki?
Chwila, moment, nie taka była umowa!
<laughs> Mój brat żartował.
Ta, żartowałem. To jest wasza nagroda. Micha pełna cukierków. Smacznego!
O, dziękujemy bardzo i wesołego aleluja! Czytamy Halloween! Sandy, dawaj szybko do domu, musimy zjeść te cukieraski!
Hehe, chomiku świrze, widzę, że już się doczekać nie możesz, bo do michy wskoczyłeś. Elo, ziomale, dzięki za cukierasy!
Gdyby nie te fajne stroje, to już byliby przerabiani na cukierasy.
<laughs> No, totalnie, ale strój tego chomika mnie urzekł. Banan. Bardzo oryginalne.
A few moments later.
Sandy, mamy cukierasy! Rozpoczynamy ucztę!
Szklanki, szklanki, chomiku świrze, Sandy, widzę, że macie cukierki. Podzielicie się z nami?
Hehehe, bardzo śmieszne. Young, Leosia, jedzcie piach!
Om nom, om nom nom, om nom nom.
Om nom nom. Om nom. Om nom nom.
No, wesołego Halloween!